Dzień dobry, moje nazwisko Violetta Mietlicka. Jestem producentem różnego rodzaju produktów zbożowych. Zajmujemy się razem z mężem od 1993 roku produkcją zbożową. Moim konikiem jest gryka. Przygoda moja z gryką zaczęła się, gdy zaczęliśmy budować kaszarnię gryczaną. Nasz technolog powiedział mi, że w dawnych czasach końskie kopyta leczono łuską gryki. Wysypywano im w boksach i w ten sposób likwidowano stany zapalne kopyt. Następną rzeczą, którą mnie zainspirowała, to było to, że prawdopodobnie w gryce znajdują się wszystkie mikro i makropierwiastki. I to była taka inicjacja, dlaczego zajęłam się badaniami gryki. Gryka zwyczajna należy do roślin rdestowatych, klasy dwuliściennych i zaliczana jest do tak zwanych pseudozbóż. Uprawa gryki ma swój początek w Azji Wschodniej, w dorzeczu Amuru. Do Europy przywędrowała w XVI wieku wraz z najazdami plemion mongolskich i tatarskich. Jako pierwsi zaadoptowali ją Rosjanie, następnie Polacy. Często w Polsce grykę nazywa się również tatarką. Jest to tak zwana gryka pierwotna. Jej właściwości są jeszcze dużo większe, potencjał antyoksydacyjny, zawartość minerałów jest jeszcze większa, ale u nas tatarka jest uznawana jako chwast. Gryka jest to roślina jednoroczna, jara o krótkim okresie wegetacji. W związku z tym może być uprawiana jako plon główny oraz jako poplon. Grykę cechują duże wymagania cieplne, gdyż najlepiej rozwija się w temperaturze 20 stopni i jest bardzo wrażliwa na przymrozki. Powierzchnia uprawy gryki na świecie jest to około 3 milionów hektarów. W Polsce szacuje się, że jest to w granicach 50-60 tysięcy hektarów, także to gryka nie jest popularną uprawą w Polsce. Tak i tak zajmuje czwarte miejsce pod względem uprawy na świecie po Rosji, Chinach i Ukrainie.
Gryka jest bardzo cenną rośliną z tego względu, że gryka zawiera białka, które mają bardzo korzystny skład aminokwasów. Bogate są w lizynę, argininę i tryptofan. Spożycie 100 gram kaszy gryczanej dziennie zaspokaja zapotrzebowanie na aminokwasy egzogenne, dzienne zapotrzebowanie na aminokwasy egzogenne. Wartość białka gryki jest bardzo wysoka, gdy przewyższa zdecydowanie wartości białka pszenicy, jęczmienia, mączki rybnej, a nawet mięsa wieprzowego. Zbliżona jest do wartości biologicznej białka wzorcowego, jakim jest białko jaja kurzego, gdyż wynosi aż 81,4%. Zawartość w skrobi w gryce waha się w przedziale 59-70%. Jest to głównie skrobia oporna, która stanowi aż 33 do 38% ogólnej zawartości tego składnika. Zawartość i proporcje węglowodanów ulegają zmianie w zależności od obróbki, szczególnie obróbki hydrotermicznej, jakim jest poddawana gryka, bo często jest ona prażona lub gotowana, prażona lub palona czy gotowana też, tak? W gryce znajduje się od 2 do 4% lipidów, ale są to głównie kwasy nienasycone, kwasy tłuszczów nienasyconych. I błonnik w gryce stanowi od 5 do 11%, zawartość frakcji rozpuszczalnej wynosi od 3 do 7%, a nierozpuszczalnych od 2 do 4. Teraz gryka jest niesamowicie wartościowa pod względem składu. W gryce znajdujemy bardzo dużo minerałów, które często są z innych roślin eliminowane, tak? Znajdziemy tutaj magnez, potas, krzem, bor. To są minerały, które zostały prawie wyeliminowane z naszego pożywienia i rzadko możemy je spotkać. A w gryce właśnie występuje i krzem, i bor. Znajduje się również platyna, bardzo dużo wapnia jest, cynku, manganu, fosforu, miedzi. Także jest bardzo bogata pod względem minerałów.
Znajdziemy w niej bardzo duże ilości również witaminy, szczególnie jest to witamina B1, B2, B6 oraz tak zwana witamina młodości, witamina E. Gryka jest bardzo wartościowa pod względem zawartości różnego rodzaju polifenoli. Znajdują się w niej flawony, kwasy fenolowe, fitosterole, taniny, fagopiryny, flawonoidy. I tutaj z tych najbardziej w kaszy gryczanej znajdujemy głównie rutynę i kwercytynę. W okrywie zewnętrznej, jakim jest łuska gryczana, znajdujemy aż 6 antyoksydantów, jakimi jest rutyna, kwercytyna, orientyna, izowertyna, izowiteksyna i witeksyna. Jest to bardzo rzadko spotykana tak duża zawartość antyoksydantów w produkcie. Z kaszy z gryki możemy produkować różnego rodzaju produkty. Jest to kasza gryczana biała, która jest niepoddawana żadnemu procesowi obróbki termicznej, kaszę gryczaną prażoną, czasami kaszę gryczaną pali się w takich kotłach. Kaszę krakowską, jest to biała kasza łamana. Mąkę gryczaną. Mąka gryczana może być produkowana z kaszy gryczanej białej, może być produkowana również z całego ziarniaka, wtedy pełnoziarnista, gdzie mieli się ziarniak łącznie z okrywą zewnętrzną, oraz może być też mąka z kaszy gryczanej prażonej. Do tego możemy pozyskiwać łuskę gryczaną i to jest taki mój konik, którym ja wprowadziłam parę lat temu na rynek i który, można powiedzieć, zmienił moje życie, mojej rodziny. Ale to za chwilkę powiem. Produkty gryczane wykorzystywane są do produkcji, bo gryka należy do zbóż bezglutenowych, więc możemy ją wykorzystywać do produkcji kleiku gryczano-ryżowego, do produkcji chleba, makaronów, naleśników, blinów, biszkoptów, ciastek. Często jest wykorzystywana w technologii produkcji produktów ekstrudowanych i ekspandowanych.
I to jest właśnie to, co mówię, że jest moim konikiem, co zmieniło życie moje i mojej rodziny. To jest błonnik gryczany. W 2013 roku pozyskaliśmy pieniądze na wsparcie przedsiębiorstw, które przeznaczyliśmy na badania gryki i na opracowanie technologii produkcji produktu o zwiększonych właściwościach prozdrowotnych, żeby zwiększyć biodostępność surowców, składników, które znajdują się w gryce. Zawartość błonnika w łusce gryczanej wynosi aż 81,5%. Według WHO zaleca się spożywanie od 20 do 40 gram błonnika. W krajach afrykańskich spożycie błonnika sięga aż 60 gram. Ludzie pierwotni spożywali aż 100 gram błonnika. W Europie i w Stanach Zjednoczonych spożycie błonnika jest w granicach 15 gram. I obliczając, że spożywając 5 gram łuski, dostarczamy w granicach 20 gram czystego błonnika, który jest uzupełnieniem naszej diety. O, tutaj jest. Na podstawie uzyskanych wyników stwierdzono wyjątkowo korzystny skład chemiczny badanej łuski, nieporównywalny z innymi preparatami błonnikowymi dostępnymi na rynku. I tak pokrótce wyniki. Zawartość rutyny, oznaczaliśmy zawartość rutyny i kwercytyny. Kwercytyny znajduje się nawet jeszcze więcej niż rutyny. I teraz tutaj dla porównania przygotowałam Państwu porównanie, jak wygląda zawartość związków w kaszy gryczanej, a w łusce gryczanej. Tak? Także te wartości w łusce gryczanej są zdecydowanie wyższe niż w kaszy gryczanej. W łusce gryczanej zawartość flawonoidów jest w granicach 12% wyższa niż w kaszy gryczanej. Taka sama sytuacja ma się w przypadku zawartości garbników czy polifenoli i również polifenoli w przeliczeniu na kwas kawowy.
Tutaj mamy dla porównania zawartość minerałów, jak kształtuje się w kaszy gryczanej i w łusce gryczanej. Tutaj dla przykładu podam krzem. W kaszy gryczanej znajduje się go niecałe 10 mg na 100 gram produktu, gdzie w łusce gryczanej ta zawartość już wzrasta do 37 mg. Wapń, praktycznie zawartość wapnia w łusce gryczanej jest dziesięciokrotnie większa niż w kaszy. Manganu również mamy tutaj prawie 8 razy więcej. Tak? Taka sama sytuacja jest z potasem czy z żelazem. Jedynie cynk i miedź mają niższe wartości. Tutaj mamy w przeliczeniu witaminy i minerały, niektóre w przeliczeniu na dzienne zapotrzebowanie. Tak? Także widzimy, że tutaj na przykład magnezu, dzienne zapotrzebowanie na magnez w 100 gramach to jest aż 41%, w 100 gramach znajduje się 41% dziennego zapotrzebowania, z czego badaliśmy przyswajalność magnezu przez organizm. I przyswajalność magnezu przez organizm sięga aż 50%. Także jest to bardzo wysoka przyswajalność przez organizm. Tutaj mamy bardzo duże ilości siarki i boru. Tylko że tu nie mamy podane w przeliczeniu na RWS, bo nie ma tego w dziennych, w normach spożycia. Tak wygląda błonnik, który kiedyś był dostępny w sklepach Rossmann. Na ten moment dystrybucją zajmuje się firma Bioplanet. I zastosowanie łuski gryczanej w kuchni możemy według własnej inwencji, co nam przyjdzie do głowy. Ja prywatnie mogę powiedzieć, że spożywam to z sokiem pomarańczowym. Mój tata z pomidorowym, mój mąż pije z wodą, niektórzy, moja córka dodaje do naleśników. Mamy firmy, które dodają do różnego rodzaju wypieków, do chleba. Także inwencja należy do Państwa. Bardzo dziękuję za uwagę.